Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Policjanci z komisariatu II Policji w Jeleniej Górze ustalili, a następnie zatrzymali 41-letnią kobietę i jej 40-letniego kompana podejrzewanych o kradzież. 14 listopada około godziny 12 policjanci z komisariatu II Policji w Jeleniej Górze przyjęli zgłoszenie dotyczące kradzieży mienia. Jak ustalili funkcjonariusze, do zdarzenia doszło w Jeleniej Górze na ulicy Cieplickiej. Pokrzywdzona pod jednym z budynków wypakowywała z samochodu bagaże i kiedy na chwilę weszła do środka z innymi, okazało się, że dwie torby zniknęły. Wartość poniesionych strat kobieta oszacowała na ponad 17 tysięcy złotych. W torbach były pieniądze, laptop, portfel, karta bankomatowa i inne przedmioty. Funkcjonariusze ruszyli na poszukiwanie osoby lub osób, które dopuściły się tej kradzieży. Po zapoznaniu się z nagraniami z kamer monitoringu oraz na podstawie zebranych informacji wytypowali i jeszcze tego samego dnia zatrzymali osoby podejrzewane o popełnienie tego przestępstwa. Była to 41-letnia kobieta i 40-letni mężczyzna. Okazało się, że czynu, o popełnienie którego są podejrzewani, dopuścili się w warunkach tzw. recydywy. W trakcie prowadzonych czynności w tej sprawie policjanci odzyskali część skradzionego mienia. Para została zatrzymana w policyjnym areszcie. Teraz za popełnione przestępstwo odpowiedzą przed sądem, a grozić im może kara nawet do 5 lat pozbawienia wolności. Towarzystwo Ubezpieczeń Compensa odmówiło wypłaty odszkodowania rodzinie ofiar tragicznego wypadku na autostradzie A1, który miał miejsce 16 września. Towarzystwo Ubezpieczeń stwierdziło, że nie może z pewnością ustalić sprawcy wypadku i odwołało się do przepisów kodeksu cywilnego, według których, jeśli nie można ustalić winy któregokolwiek z uczestników kolizji, roszczenia zostają oddalone. Trzeba zatem wykazać, jaka była przyczyna wypadku i kto dopuścił się naruszenia zasad bezpieczeństwa. Jeśli z konkretnych okoliczności zdarzenia wynika, iż nie można ustalić winy któregokolwiek z uczestników kolizji, roszczenia zostają oddalone z uwagi na niewyczerpanie zasady zawartej w artykule 436, paragraf 2 Kodeksu Cywilnego. Czytamy w piśmie Towarzystwa Ubezpieczeniowego, do którego dotarli dziennikarze Wirtualnej Polski, a które było kierowane do bliskich ofiar wypadku na A1. Bliscy trzyosobowej rodziny z Myszkowa, która zginęła w wypadku, nie otrzymali odszkodowania.
Ich pełnomocnik, adwokat Łukasz Kowalski, złożył wniosek o odszkodowanie, dołączając część materiału z postępowania przygotowawczego w prokuraturze i wyraził zdziwienie z powodu decyzji ubezpieczyciela. Inni specjaliści uważają, że akt oskarżenia czy wyrok sądu nie są niezbędne do wypłacenia odszkodowania. Dodatkowo media wskazywały na brawurowy styl jazdy BMW kierowanego przez Sebastiana M., który mógł jechać z prędkością ponad 300 km na godzinę. Podejrzany nie został zatrzymany na miejscu zdarzenia, co wywołało kontrowersje. Prokuratorski zarzut spowodowania wypadku ze skutkiem śmiertelnym został mu postawiony dopiero 28 września. Pierwszy komunikat policji w Piotrkowie Trybunalskim nie uwzględniał udziału BMW w wypadku, co wywołało podejrzenia i spekulacje o próbie krycia Sebastiana M. Śledztwo w tej sprawie prowadzi Prokuratura Okręgowa w Warszawie. W Poznaniu Sąd Okręgowy ma w piątek rozpoznać zażalenie na tymczasowe aresztowanie Zbysława C., oskarżonego o śmiertelne ugodzenie nożem pięcioletniego Maurycego. Zbysław C., który nie przyznaje się do winy, odmawia składania wyjaśnień i twierdzi, że nie pamięta zdarzenia, jest reprezentowany przez obrońcę, który złożył zażalenie na jego areszt. Tragedia miała miejsce 18 października na poznańskim Łazarzu, gdy 71-letni Zbysław C. niespodziewanie zaatakował nożem chłopca, który szedł z grupą przedszkolną na wycieczkę. Mimo natychmiastowej pomocy medycznej, Maurycek zmarł na skutek rany kłutej w klatkę piersiową. Napastnik został zatrzymany przez przechodniów. Prokuratura postawiła Zbysławowi C. zarzut zabójstwa już następnego dnia, a także wnioskowała o jego tymczasowe aresztowanie. Ze względu na stan zdrowia oskarżonego, który wcześniej leczył się neurologicznie, początkowo nie przeprowadzono czynności procesowych. 20 października sąd zdecydował o tymczasowym aresztowaniu mężczyzny, który obecnie przebywa w izolacji na oddziale szpitalnym aresztu śledczego. Rzecznik Prokuratury Okręgowej w Poznaniu, prokurator Łukasz Wawrzyniak, poinformował, że Zbysław C. został przesłuchany 24 października, utrzymując, że nie pamięta wydarzeń z dnia ataku. Śledczy oczekują na opinię psychiatryczną dotyczącą stanu poczytalności oskarżonego w chwili popełnienia czynu. Sekcja zwłok wykazała, że przyczyną śmierci Maurycego była rana kłuta klatki piersiowej. Śledztwo ujawniło również, że przed atakiem Zbysław C. zaczepiał osoby w okolicy, w tym grożąc śmiercią ekspedientce i pokazując nóż innemu mężczyźnie. Prokuratura uważa, że chłopiec był przypadkową ofiarą ataku.
Funkcjonariusze z Wydziału do Spraw Walki z Przestępczością przeciwko mieniu Komendy Miejskiej Policji w Olsztynie wyjaśnili okoliczności kilku usiłowań i włamań do piwnic na terenie miasta, do których doszło od października do listopada tego roku. Funkcjonariusze w wyniku szeroko zakrojonych działań operacyjnych wpadli na trop mężczyzny mogącego mieć związek z tymi przestępstwami. Na początku listopada w nocy 32-latek został zatrzymany na gorącym uczynku podczas próby kradzieży narzędzi w jednym z garaży podziemnych na terenie miasta. Mężczyzna trafił do policyjnego aresztu. Na podstawie zgromadzonego materiału dowodowego usłyszał on dwa zarzuty usiłowania i cztery dokonania kradzieży z włamaniem do piwnic lub komórek lokatorskich. Łupem sprawcy padły elektronarzędzia, sprzęt wędkarski czy alkohol. Ponadto 32-latek uszkodził drzwi do jednego z garaży wielostanowiskowych w jednym z bloków na terenie miasta. W związku z powyższym dodatkowo usłyszał on zarzut zniszczenia mienia. Łączna wartość strat wyceniona przez pokrzywdzonych to ponad 17 tysięcy złotych. Mężczyzna przyznał się do zarzucanych mu czynów. Ponadto okazało się, że 32-latek w przeszłości był już karany za podobne przestępstwa i będzie odpowiadał w warunkach tzw. recydywy. Grozi mu kara do 15 lat pozbawienia wolności. Sprawa ma charakter rozwojowy. Niewykluczone, że mężczyzna ma związek z innymi włamami do piwnic na terenie miasta, co jest przedmiotem prowadzonego postępowania. Policjanci w trakcie czynności odzyskali część skradzionych przedmiotów, które wróciły już do prawowitych właścicieli. Funkcjonariusze z Komisariatu Policji w Olsztynku wyjaśniali sprawę rozbojów, do których miało dochodzić od sierpnia do listopada bieżącego roku na terenie gminy Olsztynek. W toku prowadzonych czynności policjanci z zarządu w Olsztynie CBŚP wyjaśnili, że za sprawą przestępstw stoją 30 i 32-latek, którzy podczas pracy w jednym z zakładów na terenie gminy Olsztynek poznali pewnego mężczyznę. W trakcie wspólnych spotkań na stopie prywatnej wielokrotnie zmuszali jednego ze swoich współpracowników do tego, aby przekazywał im sumy pieniędzy, grożąc mu natychmiastowym użyciem przemocy. Za każdym razem, kiedy potrzebowali zastrzyku gotówki, mieli zwracać się do swojego kolegi z pracy. Wielokrotnie miało dochodzić do zastraszania i atakowania mężczyzny, który to w obawie o swoje bezpieczeństwo miał przekazywać im kody BLIK, za pomocą których mieli wypłacać gotówkę z bankomatów. Kiedy okazało się, że pokrzywdzony nie posiada więcej środków finansowych, 30-latek miał zmusić go do tego, aby zaciągnął pożyczkę na kwotę 5000 złotych, a następnie przekazał mu pieniądze.
11 listopada funkcjonariusze z zarządu w Olsztynie Centralnego Biura Śledczego Policji przy współpracy z policjantami z Komisariatu Policji w Olsztynku udaremnili próbę wyłudzenia kolejnej sumy. Mężczyźni zostali zatrzymani na gorącym uczynku w jednym z mieszkań na terenie gminy Olsztynek. Łącznie pokrzywdzony przekazał w ręce agresorów prawie 10 tysięcy złotych. To jednak nie koniec przestępczego procederu. 30-latek miał również podjąć próbę wymuszenia przekazania pieniędzy przez innego mężczyznę w kwocie 1400 złotych. Do zdarzenia miało dojść w październiku tego roku. Na podstawie zebranego materiału dowodowego 30-latek usłyszał zarzuty rozboju, zarzut usiłowania rozboju oraz wymuszenia rozbójniczego. Ponadto okazało się, że jest osobą poszukiwaną przez wymiar sprawiedliwości na podstawie listu gończego celem odbycia kary 1,5 roku pozbawienia wolności za popełnione w przeszłości przestępstwo w ruchu drogowym. 32-latek z kolei usłyszał zarzuty rozboju i zarzut usiłowania rozboju. Ponadto okazało się, że mężczyzna miał znęcać się przez wiele miesięcy nad swoją partnerką oraz kierować groźby karalne wobec jej matki. W tej sprawie usłyszał również zarzut znęcania się i zarzut kierowania gróźb karalnych. We wtorek 14 listopada na wniosek prokuratury rejonowej Olsztyn Południe wobec mężczyzn zastosowano środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztu na okres 3 miesięcy. Grozi im kara do 15 lat pozbawienia wolności. W Gdyni odbył się skromny i dyskretny pogrzeb Grzegorza Borysa, 44-letniego wojskowego podejrzanego o zabójstwo swojego 6-letniego syna Olusia. Zbrodnia ta wstrząsnęła Polską. Olek został zamordowany 20 października, a jego ciało znaleziono w mieszkaniu w Gdyni. Podejrzenie padło na ojca chłopca, Grzegorza Borysa, za którym wydano list gończy, europejski nakaz aresztowania oraz czerwoną notę Interpolu. Poszukiwania skupiały się głównie w lasach Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego i trwały 18 dni. 6 listopada ciało Grzegorza Borysa wyłowiono ze zbiornika Lepusz. Prokuratura poinformowała, że bezpośrednią przyczyną śmierci było utonięcie. Na ciele mężczyzny znaleziono również inne obrażenia, w tym płytkie rany cięte na przedramionach, udach i szyi, które sugerowały próbę samobójczą, oraz dwie rany od postrzału z broni pneumatycznej na skroniach, które jednak nie miały związku ze śmiercią. Pogrzeb Borysa odbył się w ścisłej tajemnicy, z udziałem tylko kilku najbliższych osób na prośbę rodziny. Kondukt żałobny przeszedł na cmentarzu w Gdyni bez wystawienia urny w kaplicy i bez tabliczki z imieniem i nazwiskiem zmarłego. Ceremonia była przytłaczająca. Czarna urna z prochami spoczęła w niewielkiej mogile w towarzystwie kilku wiązanek i zniczy.
Grzegorz Borys został pochowany z dala od swojego syna, na innym cmentarzu. Pogrzeb małego Olusia, również bardzo skromny i dyskretny, odbył się kilka dni wcześniej w Gdyni. Chłopiec, opisywany jako cudowny blondyn w okularach, został brutalnie zamordowany w swoim domu na osiedlu Fikakowo w Gdyni. Pogrzeb Olusia odbył się w ciszy, wśród najbliższej rodziny i przyjaciół. Chłopiec spoczął w rodzinnym grobowcu, otoczonym wieńcami z białych róż. Wśród nich były dwa szczególnie poruszające, w kształcie wielkich białych serc, od dziadków oraz matki i brata Olusia. Napisy na szarfach wyrażały miłość i pamięć o chłopcu, określając go jako słoneczko życia i kochanego aniołka. Oluś był kochanym dzieckiem, a jego śmierć poruszyła społeczność przedszkola, w którym się wychowywał. Wychowawczyni Olka, Wioletta Marczyńska, wspominała go jako bardzo grzecznego chłopca, który lubił bawić się klockami i zwierzątkami. Ta tragedia pozostawiła głębokie ślady smutku w sercach wszystkich, którzy znali małego Olka. Prezydent Polski, Andrzej Duda, znalazł się w centrum kontrowersji związanych z jego wypowiedziami na temat filmu Agnieszki Holland pod tytułem Zielona granica. Duda, będąc zdecydowanym krytykiem tego filmu, publicznie wyraził bardzo niepochlebne opinie na jego temat. Podczas jednego z wywiadów prezydent Duda porównał film Holland do propagandowych filmów z okresu okupacji hitlerowskiej, używając przy tym wyrażenia „tylko świnie siedzą w kinie”. Jego słowa odnosiły się do sposobu, w jaki film przedstawia polskich funkcjonariuszy Straży Granicznej wykonujących swoje zadania wobec bezpieczeństwa Polski. To, że pani Holland pokazuje polskich funkcjonariuszy wykonujących swoje zadania w imieniu polskiego społeczeństwa ze względu na bezpieczeństwo nas wszystkich, Polski w ten sposób, to ja się nie dziwię, że funkcjonariusze Straży Granicznej, którzy zapoznali się z tym filmem, przepraszam, użyli tego hasła znanego nam z czasów okupacji hitlerowskiej, kiedy filmy propagandowe hitlerowskie pokazywano w naszych kinach, tylko świnie siedzą w kinie, mówił w jednym z wywiadów prezydent Andrzej Duda. W odpowiedzi na te komentarze Ośrodek Monitorowania Zachowań Rasistowskich zdecydował się pozwać prezydenta Dudę. Zainicjowano również zbiórkę funduszy na ten cel. Na stronie zbiórki przedstawiono stanowisko, według którego wypowiedź prezydenta Dudy sugeruje, że miliony Polaków, którzy popierają ratowanie kobiet, mężczyzn i dzieci z reżimu białoruskiego, mogą być określani mianem świń siedzących w kinie na filmie Agnieszki Holland. Prezydent Andrzej Duda otrzymał 60 dni na udzielenie zwięzłej odpowiedzi w tej sprawie. W przypadku braku odpowiedzi w wyznaczonym terminie, wyjaśnienia prezydenta zostaną pominięte w procesie sądowym.
Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.